Cześć, jestem tutaj ja, widzicie, Max. I patrzcie, co się dzieje. Ja jestem normalnie w Ninja Legends i patrzcie. Mam takie sobie rzeczy. Patrzcie, włączam pety. Jak myślicie, ile ten X-Genes, on jest chyba u was tam gdzieś? Idealnie na brzegu. No i no zgadujcie. Ale napiszcie w komentarzach jeszcze przed tym, jak to wam pokażę. I zostawcie lajka, ale wtedy i tak nic się nie stanie. Uwaga, 3, 2, 1. Patrzcie, ile to jest. A moje najlepsze wtedy to były takie, pokażę wam, takie słabe, takie. Jakiś po prostu haker był na serwie, no i mam takie opeta. Ogólnie teraz mam taki słaby miecz i nie mam tych map, no bo sobie robiłem rangi. Mam dopiero senseja. Ja teraz po prostu sobie nagrywam odcinek tak, nie wiem, po całe prostu, żeby sobie nagrać. No widzicie, co się dzieje? O nie, muszę sobie dokupić skille. Napiszcie może w komentarzach, jaki będzie następny odcinek, ale i tak jak nie będziecie tak subów wbijać, to chyba usunę ten kanał, bo po co mi on? No dobra. Buy out. Tak. Dobra. Jak przejdę na tą następną mapę, to wam pokażę. I dlatego gram na telefonie, no bo po prostu laptop mi się nie chce włączyć, tutaj coś się psuje po prostu. Spróbuję to naprawić i następny odcinek z laptopa nagram może.
Bo jak coś, to na laptopie jestem zalogowany na to samo konto. I no wiecie. To będzie jeden z krótszych takich odcinków, albo nawet najkrótszy, no a nie, najkrótszy miał 25 sekund. Dobra, już nic. Dziś tak sobie słabo zaczynam, no bo jestem trochę chory. Jakbyście słyszeli taki właśnie, to po prostu znaczy, że jestem chory. Mam trochę, po prostu nie będziecie mnie zbyt dobrze słyszeć. Dobra, to już kończę odcinek, bo po prostu, no wiecie, po prostu nudzi mi się i chcę coś innego robić. Pa, cześć.